Cześć, tu Piotr. Witam w Heroesach trzy, Lord of the Rings. Ostatnio skończyliśmy przed wejściem do podziemi i będziemy wchodzić. Legion Kościejów. Nareszcie coś przyjemnego. O, super, jeszcze czarodziej. Wow. Jest moc. I korpus legionisty. Może się przydać. Ty śpi, ty śpi, ty śpi. Ty nawet śpi. Co korpus dawał, bo nie pamiętam. O trzy poziomu czwartego. To nie jest jakieś bardzo potrzebne. Jakie mamy części legionisty? Ty masz nogi, to mamy korpus, jeszcze brakuje głowy i rączek. Jak zbierzemy całego legionistę, to będzie całkiem fajnie. Mnóstwo ważek, to chyba z jakiegoś miesiąca ważek. Co tam jest? Zaklęty naszyjnik, amulet życia, znak odwagi. Mam to wszystko. Mam znak odwagi. Zaklęty naszyjnik ma Gandalf. A amulet życia ma Frodo. Albo Bilbo. Albo... Albo już go użyliśmy gdzieś indziej? Może tak, on już był potrzebny w innym skrzynce, w innym questie. Tym, co otwierał Frodu przejście do tutaj. Do ucieczki. To trzeba będzie zebrać nowy amulet życia chyba. No, znak odwagi mam. Hmm. Dobra. Tylko jak mam to znaleźć? W takim razie. O, to są lędźwie legionisty. Kolejne. Ciekawe. Skąd mam to wziąć? Nie mam nigdzie możliwości przejścia. Przecież w Angmarze nie ma żadnych chyba dodatkowych namiotów klucznika. No, śmieszny ten armor. No to nie wiem, co ja mam zrobić w takim razie. W takim wypadku... Hmm. Gimli. Tutaj jest niebieski, niebieskiego nie mamy. Amulet życia był potrzebny na samym początku, jestem tego pewien. No tak, razem z butami lewitacji. Więc skąd mam go wziąć?
Hmm. No bo amulet pamięci mieliśmy i amulet życia. Jeden z nich oddaliśmy i to był właśnie amulet życia. Ta, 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 ta. I skąd mam wziąć kolejny? O ile mam wziąć kolejny? Bo to trudno też powiedzieć. Hmm. Nie wiem, jestem w kropce, naprawdę. Dobra, Gandalf, ty sobie tutaj poprzejmuj wszystko. Dużo magów, ale to dlatego, że mamy dużo tych miejsc dla magów. Kurczę blade. Czy to na pewno tak ma być? No bo po co bym tam jechał, skoro tam nic nie ma? Misja za Witch Kinga dała mi tylko czarodziejów. I nic poza tym. Wydaje mi się, że wszędzie już byłem. Tu, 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 tu. Szukam, szukam. I znaleźć nie mogę. Co to są? A, to są okręty do przyzywania, okej, rozumiem. Teraz rozumiem, jak to działa. Jest masa okrętów, które można przyzwać i tak przyzywają się nie te, ale to nieważne. Hmm. Ludzie, naprawdę nie wiem, co mam zrobić. Czy ten amulet życia był gdzieś jeszcze? Czy, czy to faktycznie błąd mapy, czy... No bo ten amulet na pewno oddałem na początku gry. Mogę nawet teraz zrobić save'a i zrobić powtórz misję. E, nie chce mi się, no ale tutaj na pewno był potrzebny w którymś z tych amulet życia i buty lewitacji. I co do tego nie mam żadnych wątpliwości. Więc w jaki sposób niby...
Hmm, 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 hmm. Musi być coś, czego, co przeoczyłem. Po prostu, po prostu przeoczyłem to. No to niemożliwe, żeby przecież ludzie oceniają tę mapę tak dobrze. Jakby była zepsuta, to by tak nie było. Zaklęty naszyjnik, amulet życia, znak odwagi. Mam amulet życia, zaklęty naszyjnik jest u Gandalfa. Nie mam amuletu życia, tylko znak odwagi. Ech, po wszystkich bohaterach przejrzyjmy się. No ale amuletu jak nie było, tak nie ma. No to przecież nie jest część tej czapki admiralskiej, to jest zupełnie co innego. Oczywiście, że tak, to jest naszyjnik nawigatora. To nie ma nic wspólnego z tym wszystkim. Hmm, kurczę, blade, no ale... Musi być coś... Ale nudny, nudny odcinek, co nie? Całą misję, cały odcinek szukam amuletu życia po bohaterach, ale nic innego nie mogę zrobić w tym momencie. Jeszcze raz przejrzyjmy misję. Zabicia coś, czego nie wiem. Gimli, którego nie wiem gdzie znaleźć. Ten set, którego nie mam w ogóle. Dark Lord, który był tutaj, ale zwiał. I te rzeczy. No i to jeszcze, ale to, to tutaj, to, to, to cheaterstwo, że tak powiem. To nie za bardzo w ten sposób działa. No bo na pewno Bilbo oddał swój amulet życia, który uchronił go przed falą śmierci w walce z tamtym Great Goblinem. Bardzo możliwe, że go przeoczyłem gdzieś, ale nie mam aur, mam aurę artefaktów, ale to ty nie masz magii świata, tego magii powietrza. Yy, zobaczyłbym na powierzchni. Tutaj jest jakiś artefakt. Tutaj to jest ten hełm boskich mocy. Za... Eee, no ale oni pochowali te artefakty sprytnie za zamkami. Wszystkie, za, za każdym zamkiem praktycznie. Dobra.
Nie, tutaj nie było akurat. Za tym zamkiem. Kolczuga z łusek bazyliszka. Zawsze coś. Dobra, Aragorn, więc potepaj się po tych wszystkich miastach. Pozbierasz te artefakty. Dobra. Gdzie tam jeszcze? Za Rivendell. Da się tu w ogóle wejść? Wataha elfów. Fiolka żywej krwi. To daje mi możliwość zrobienia tego artefaktu łączonego. Do Rivendell leć. Ha! sto elfów dodatkowych. Uff, dobra, ale mam nadzieję, że znajdę ten amulet życia jeszcze gdzieś. Tutaj jest jeszcze jeden. No, poukrywał gość te artefakty. I za Bree są dwa. I teraz tak, Frodo, gdzie ty jesteś? Ty się tepnij może do Rivendell. No i telefon niewyciszony. I wytraduj się z Aragornem. Teraz jakby Aragorn chciał, to mógłby zrobić to i to. Mieć eliksir życia, który daje dwadzieścia pięć procent więcej punktów życia jednostkom. Tylko zamiast tego będzie wolniejszy na lądzie. No spoko, łączymy sobie jedyny pierścień w ten sposób, ale nasi, nasze jednostki są dużo twardsze, archanioły szczególnie. No może się przydać. Dobra, Aragorn, jeszcze leć do Bree. No ale myślę, że to są jakieś dodatki, przecież gość by nie robił. Medal męża stanu, szarfa ambasadora i złoto. I to tyle. No więcej artefaktów na tej mapie po prostu nie ma. Jest hełm boskich mocy. I to wszystko z rzeczy, które jestem w stanie zdobyć. No tego hełmu też nie jestem w stanie zdobyć, ale to mniejsza o to. No to nie wiem, jak ten amulet życia mam niby mieć. Tutaj. Za tym zamkiem jeszcze. Za Fornostem. Księga magii powietrza. Aha. Trochę głupie mi się wydaje. Przecież to jest, to jest właściwie czytowanie. Ale nie da się jej zdobyć chyba.
No nie byłoby zbyt mądre możliwości zdobycia jej, bo wtedy można po prostu przeskakiwać przez całą mapę tymi lotem albo tym drugim wrotami wymiarów. Nie da się na pewno zdobyć. No tak, to są te kłody, które blokują. Okej. Czyli zebraliśmy fajne artefakty, ale nie rozwiązuje to mojego problemu ani trochę. Hmm, tym, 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 tym. Bo tego amuletu boskich mocy, czy hełmu boskich mocy i tak nie weźmiemy, a on nam nie pomoże zresztą. Tutaj coś. Amulet życia, dobra. Uff, już się bałem, że tego nie znajdziemy, ale kurczę, naprawdę, no gość po prostu zrobił taką mapkę. To mi się nie podoba, niestety nie lubię takich motywów. Dobra, wiecie co, ja chyba ten eliksir życia na razie zdejmę, bo on spowalnia mnie bardzo mocno. Nie tyle spowalnia, co nie przyspiesza, tak jak te rękawiczki. Będę go ewentualnie zakładał na trudniejsze walki, jeśli będę pamiętał. A ja o takich rzeczach rzadko pamiętam, więc... No niestety. O, dobra. Leć do Angmaru. Tak, jedź tu. Gandalf. Weź to, weź czarodziejów. Ulepsz ich wszystkich. Zawsze miły dodatek do armii to jest. I daj mi obrożę z klepsydrą. No wybaczcie, że te dziesięć minut zeszło na takie coś, ale myślę, że sami byście mieli problem. Na szczęście jest aura artefaktów, bez niej bym w życiu tego nie znalazł. Czemu Gandalf tu jedzie? Miał Aragorn jechać. Halo, Gandalfie. Czy też możesz jechać jak chcesz, no ale Aragorn miał być tutaj naszym głównym bohaterem. O, dobrze. Hmm, to jaskinia Golluma. Okej. To ty śpij, ty śpisz, ty śpisz, ty też śpij na razie. Żebyś mi nie przeszkadzał. Powinny, gdzieś tu powinny być gobliny. Dosyć łamaną angielszczyzną. I są! Ale chyba opłacone. Tak, z tego co rozumiem, bo ten angielski jest dosyć łamany. Ja też idealnym znawcą tego języka nie jestem. No ale z tego co rozumiem, to tak mniej więcej by wypadało to, co mówią. Znowu gobliny.
No to jednak tylko gobliny. Możecie ich wysyłać ile tylko chcecie. Znaczy no bez przesady oczywiście, ale... No ale nie powinny być dla mnie problemem. Kondor. I znowu, jak Gollum tutaj przeżył? No, jakoś przeżył. Uhu. Kolejne tysiące. Niestety nie dają one nawet zbyt duży expa. sto pięćdziesiąt metrów, Black Market, czarny. Hmm, Black Market. Dobrze. Muszę zregenerować przynajmniej część strat tych moich tych yy, mojej biżuterii. Nie, to nie jest biżuteria, tylko moich klejnotów czy czegoś tam. Duch opresji, super. Ham. To jest ten, czarny, czarny rynek. Rynek jest zamknięty. Wstęp tylko dla zamieszkujących, tych zamieszkujących tunele. No, przykro mi, ale nie. Wow, nie zabiliście ani jednego. Bieda. Nawet jednego archanioła nie zabiliśmy. Nie zabiliście. O! Dużo artefaktów chyba. Statuetka szczęścia. He? To jest misja. Aha, statuetkę szczęścia ma Gandalf? Tak. No w sumie tak, bo zwykły, zwykły Black Market nie miałby sensu, bo... Bo ma on... Jak to się nazywa? Mam, nie ma możliwości, żeby sprzedawał jakieś sensowne artefakty, bo są tutaj dostępne tylko te klepsydry i inne badziewia. Więc to, że to jest zmieniony tylko model, znaczy model, no, teksturka dla misji. Ale zobaczmy, co tam mają. Znak odwagi. No pewnie będzie potrzebny, tak zakładam, skoro mi go dają. To pewnie będzie gdzieś potrzebny. Tak to zwykle jest w tego typu misjach i na razie tak było tutaj. Dobra, ty sobie śpi, Aragorn niech jedzie. Zostań gdzie jesteś, musisz zapłacić. Aj tam. Gadacie jakieś głupoty kompletne. Dobra. Setki mantykor. Nic strasznego.
Łup, łup, łup. Rozstrzelani. Kolejne jakieś harfie. To będzie schodzić na hita. Dziwne. Dobra. O! Pancerz tytana. Setki upiornych smoków. Nie wiem, czy pobijemy. Tak, to są te części tego naprawdę dobrego, naprawdę dobrego ekwipunku, ale są silnie strzeżone przez setki smoków. To może być mały problem. Kurczę, wypadałoby zbierać te jednostki, ale wiecie, że to zajmie masę czasu. I to wtedy te odcinki miałyby w sobie jeszcze mniej fabuły i wszystkiego, więc myślę, że nie chce mi się. Będę od czasu do czasu po prostu zaglądał do miast. Znaczy, upiorne smoki nie są jeszcze takie silne. Je można zeslowować. Spróbujemy. Zasejwuję. Mają mniej życia sporo. Założę sobie może ten eliksir życia i jakiś sensowniejszy artefakt tutaj, który coś daje na przykład. Dobra, czarnej czapki nie mamy niestety sensownej. No ale zobaczmy, co wy tu macie. No trochę was jest, ale spowolnienie i dolatujecie w dwie tury i tak. Ale zdychacie też w dwie tury. Więc spokojnie, nie ma co się obawiać. Uch. To nam daje pancerz tytana, czyli naprawdę sensowny artefakt, który daje oczywiście dwanaście mocy i zmniejsza wiedzę o dwa. No akurat niekoniecznie jest to przydatne, bo nie potrzebujemy czarów bardzo silnych. To jakieś sobie mamy źródełka. Dobra, chodźmy stąd. Dlatego upiorne smoki są dość łatwe, ale to no, chodzi o to, że zielone smoki są odporne na spowolnienie. Więc dlatego też nie da się tak łatwo z nimi wygrać. A, mam wyłączony stoper, dlatego nie leciał. A, już chcieliście mnie oszukać, chcieliście mi zrobić dłuższy odcinek. Nie wiem, jakim cudem mi się wyłączył, szczerze mówiąc. O, widzicie, tego zbierania tych jednostek można zrobić naprawdę dużo. Tych wszystkich łuczników i elfów. No ale tego jest dużo. I to zajmowałoby parę tur zawsze. Nie wiem, czy chce wam się to oglądać. Dajcie znać. Myślę, że i tak armię wystarczająco silną, żeby wygrać misję i nie mieć problemów, się zbierze. Nieważne co. Więc dajcie znać, czy chcecie, żebym zbierał wszystko, czy nie. Czy chcecie, żebym szedł jednak z fabułą. Mrowie. Nie jest aż tak dużo. Setki to jest więcej niż mrowie tutaj.
W porządeczku. Zielona brama, czyli tylko dla nas. A co jest za zieloną bramą? Myślę, że dowiemy się w następnym odcinku, więc dajcie znać, czy chcecie, żebym sprawdzał wszystkie, zbierał wszystkie jednostki. Wtedy może szybciej uda się zdobyć ten hełm boskich mocy stąd. Ale na razie podziękuję i do zobaczenia jutro w następnym odcinku. Dobranoc!